Cześć, witam Cię na kanale Info Cube w omówieniu zadania serca z pierwszego etapu tury otwartej 14. Olimpiady Informatycznej Juniorów. Zadanie polegało na tym, żeby n razy wypisać pod sobą takie serduszka. Czyli na przykład dla testu 2 wypisać dwa razy takie serduszka. No więc od razu przejdźmy bez zbędnego przedłużania do kompilatora. Include bits przez stdc++.h i using namespace standard. Int main return 0. Czyli po prostu dodajemy sobie biblioteki, używamy na standardowych, definiujemy sobie funkcję główną i ona zwraca zawsze 0. I dodajemy sobie teraz takie trzy linijki, które przyspieszają strumień wyjścia i wejścia, czyli cout i cin. Ios base since with stdio false cout.die 0 i cin.die 0. Ok, musimy sobie teraz zdefiniować jedną zmienną, czyli n, czyli tyle, ile serduszek mamy wydrukować. I teraz pętla for int i równe 0, i jest mniejsze od n, plus plus i, czyli po prostu powtarzaj n razy. No i co powtarzaj? Wydrukuj serduszko. Cout. I teraz musimy sobie porównać dokładnie. Jedna spacja odstępu, 3, 3 spacje odstępu i kolejne 3. Czyli spacja. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I na końcu endline, czyli koniec linii. Tutaj mamy ten znak końca linii. Skopiujemy to sobie, wklejamy, porównujemy. Zaczyna się tutaj o jedno i tutaj jedno. Czyli tu musimy tą spację usunąć, ale pamiętajmy, że musimy zawsze, oj, przepraszam, tutaj dosuwamy do tego, tutaj tak samo, skasujemy sobie tutaj jedno, ok, tak to chyba ma wyglądać. Kopiujemy sobie dalej, wklejamy, Dalej sprawdzamy, jak to ma być. Czyli po prostu jedno w środku. Dokładnie bez tych. Ok. Dalej to sobie kopiujemy. To ma być dalej to, ale już bez żadnego środka. Czyli tu nic nie ma. Kopiujemy sobie. I teraz to ma się jakby zwężyć o 1. Czyli tu spacja i tu usuwam spację. I dalej. Wklejamy. Sprawdzamy. Dalej ma się zmniejszać o 1. Tu sobie dodajemy, a tu odejmujemy spację. I dalej ma się zmniejszyć o 1, czyli dalej. Tu zmniejszamy, tu też. Dalej sobie zmniejszamy. Sprawdźmy, czy na pewno tak, tak, jest ok. I ostatnie. Ok. Kompilujemy sobie i startujemy. Co jest nie tak? Bo jak widzimy, nie wczytaliśmy sobie n, czyli cin n. Ok, teraz możemy sprawdzić, skompilować. Startujemy i na przykład dwa serduszka, tak jak tam było w przykładzie. Dwa. No i wypisało nam dwa serduszka. Na koniec zapraszam Cię do pozostawienia subskrypcji, lajka i komentarza. Dziękuję Ci za obejrzenie tego omówienia i cześć!